Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Spotykamy się dzisiaj w naszym Narodowym Sanktuarium w Józefowej Kaplicy, aby świętować. Świętować srebrny jubileusz pracy pani Ewy Kotowskiej-Rasiak. Chcemy Panu Bogu dziękować za panią Ewę, za jej pracę, za to wszystko, co robi dla kraju, ale także dla naszej diecezji. Chcemy polecać osobę, bo najważniejszy jest człowiek. Chcemy polecać dobremu Bogu pracę pani Ewy i te wszystkie sprawy, które nosi w swoim sercu. Chcemy Panu Bogu za te 25 lat podziękować, ale jako że jesteśmy na Eucharystii, chcemy ten czas i to wszystko, co się wtedy stało, Panu Bogu ofiarować. Chcemy też, wyznając wiarę, że wszystko jest w rękach Bożych, Panu Bogu zawierzyć to, co jest przed naszą czcigodną jubilatką. Chcemy prosić, aby dobry Bóg, Jego błogosławieństwo zawsze Pani Ewie towarzyszyły. Wszystkie sprawy, Pani Ewo, ciesząc się tym jubileuszem, razem z Panią, zapraszając w naszą modlitwę oczywiście świętego Józefa, bo w tym miejscu trudno byłoby go nie zaprosić, ale także patrona dzisiejszego dnia, czyli świętego Franciszka Salezego, patrona dziennikarzy i ludzi mediów. Tak pięknie się złożyło. Zapraszając ich wszystkich w tę naszą modlitwę, chcemy szczerze teraz do Pana Boga wołać, aby ta nasza modlitwa była prawdziwa, szczera z naszej strony i Bogu miła. Uznajmy na początek nasze grzechy.
Spowiadamy się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Halleluja, halleluja, halleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc 12. Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Droga i szanowna jubilatko, drodzy i szanowni uczestnicy dzisiejszego jubileuszowego świętowania. Spotykamy się w takim szczególnym miejscu, jakim jest dla nas kaplica Świętego Józefa w naszym Narodowym Sanktuarium. Spotykamy się, żeby modlić się wraz z Panią Ewą i za nią. Ale także spotykamy się, żeby się zatrzymać, żeby się zadumać, nade wszystko, żeby posłuchać Bożego Słowa. Bo to miejsce, nasza kaplica Józefowa, jest miejscem naszej modlitwy, gdzie przychodzimy i otwieramy nasze serca i szczerze do Pana wołamy, gdy uwielbiamy Go, ale także jest miejscem, w którym chcemy Go słuchać, bo przecież dobry Bóg przychodzi do nas w swoim Słowie.
Gdy dzisiaj wspominamy świętego Franciszka Salezego, gdy dzisiaj mówimy dużo w Kościele o ludziach mediów, gdy dzisiaj świętujemy z panią Ewą jej jubileusz jej lata pracy dla KAI-u, chciałbym, żeby to mocno wybrzmiało, że dla Jezusa ważne jest nie tylko, co mówimy, chociaż to jest bez wątpienia ważne, ale ważne jest, jak to robimy. Bardzo dobrym przykładem, jak dobrą nowinę nieść innym, jest dzisiejszy patron, Franciszek Salezy, człowiek wielkiej gorliwości. Biegał jak szalony po tych górach tam, Alpach w Szwajcarii. A jednocześnie ciągle szukał, jak powiedzieć tym swoim diecezjanom, najpierw parafianom, potem diecezjanom, jak im powiedzieć o Jezusie, jak ich poruszyć, skoro tak wielu było obojętnych. I ciągle szukał sposobów. Między innymi zaczął wypisywać te dobre prawdy Boże na różnych plakatach i wywieszał je w różnych miejscach. Dlatego też dzisiaj mówimy, że jest patronem dziennikarzy. Ale też Franciszek Salezy zasłynął w Kościele z pewnego dobrego stylu przekazywania dobrej nowiny. Nie tylko był gorliwy, twórczy, ale także był przeniknięty Ewangelią. Chciałbym to mocno dzisiaj jakoś nam wszystkim zostawić, bo myślę, że to bardzo dobrze współbrzmi z tym, co dzisiaj opublikował papież Franciszek. Bo dzisiaj mamy też dzień, w którym papież Franciszek publikuje, jak poprzedni papieże też już od 59 lat, orędzie na Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu. I tytuł tegorocznego orędzia jest Dzielcie się z łagodnością nadzieją, która jest w waszych sercach. Dzielcie się z łagodnością, ale nadzieją, która jest w waszych sercach. To, co święty Augustyn często powtarzał, dzielę się z wami tym, czym sam żyję.
I bardzo znamienne jest to, że w tym orędziu, do którego lektury wszystkich zapraszam, piękny tekst, jest też mowa o tym, że ważny jest sposób, w jakim my głosimy dobrą nowinę, przesłanie nadziei, bo to w kontekście roku jubileuszowego. I papież mówi bardzo tak, myślę, że ciekawie i bardzo ładnie o tym, jak ważne jest, żeby nasza nadzieja była w zmartwychwstałym. Ważne jest, żebyśmy naszą nadzieję umieli uzasadnić. To jest też dzieło, to jest zadanie dziennikarzy i redaktorów, ale jest jeszcze trzecie zadanie, o którym mówi papież. I papież mówi tak, pisze tak. Papież, mówiąc o przesłaniu nadziei, mówi: w wyrażeniu świętego Piotra znajdujemy wreszcie trzecie przesłanie. Odpowiedź na pytanie ma być udzielona z łagodnością i bojaźnią. Przekaz chrześcijański, mówi papież, ale powiedziałbym także, że komunikacja w ogóle powinna być przeplatana łagodnością, bliskością, stylem towarzyszy drogi podążających za największym komunikatorem wszechczasów, Jezusem z Nazaretu, który w drodze rozmawiał z dwoma uczniami do Emaus, rozpalając ich serca sposobem interpretowania wydarzeń w świetle Pisma. Dlatego też marzę o przekazie, który potrafiłby uczynić nas współtowarzyszami drogi wielu naszych braci i sióstr, aby rozpalić na nowo w nich nadzieję w tych niespokojnych czasach. O przekazie, który jest w stanie przemówić do serca, wzbudzić nie reakcję emocjonalnego zamknięcia i gniewu, lecz postawy otwartości i przyjaźni, który jest w stanie skupić się na pięknie i nadziei, nawet w sytuacjach zdawałoby się najbardziej rozpaczliwych, wzbudzać zaangażowanie, empatię, zainteresowanie innymi. O przekazie, który uzdolniłby nas do uznania godności każdego człowieka i do troszczenia się razem o nasz wspólny dom.
I na końcu papież w formie pewnego wyzwania zaprasza wszystkich ludzi zajmujących się mediami. Bądźcie łagodni i nigdy nie zapominajcie o obliczu drugiego człowieka. Przemawiajcie do serca mężczyzn i kobiet, na rzecz których wykonujecie swoją pracę. Nie pozwólcie, aby waszym przekazem kierowały reakcje instynktowne. Zawsze siejcie nadzieję, nawet jeśli to trudne, nawet jeśli to kosztuje, nawet jeśli wydaje się, że nie przynosi owoców. Starajcie się używać przekazu, który potrafiłby uleczyć rany naszego człowieczeństwa. Czyńcie przestrzeń dla zaufania serca, które jak wątły, ale odporny kwiat nie poddaje się zawieruchom życiowym, lecz kwitnie i rośnie w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, w nadziei matek, które modlą się każdego dnia, aby zobaczyć swoje dzieci powracające z wojen i okopów, w nadziei ojców, którzy migrują pośród tysiąca zagrożeń i perypetii. Trzeba być świadkami i promotorami komunikacji bez wrogości, która szerzy kulturę troski, buduje mosty i przenika widzialne i niewidzialne mury naszych serc. Opowiadać historie przesiągnięte nadzieją, biorąc sobie do serca nasz wspólny los i pisząc razem historię naszej przyszłości. Tyle papież Franciszek. I jest jeszcze jedno. Chrystus w dzisiejszej Ewangelii zaprasza uczniów, żeby byli razem, ustanawia grono 12, aby mu towarzyszyli, aby mógł ich posłać na głoszenie i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Chrystus chce, żeby uczniowie byli razem z Nim, poznali Go, weszli w Jego styl, aby móc ich posłać, ale obiecuje im także, że ich nie zostawi, że im zawsze będzie towarzyszył. Nawet wtedy, gdy będą musieli wypędzać złe duchy. Chrystus zaprasza, powołuje, posyła, ale też darzy swoją łaską i błogosławieństwem. I o tym zawsze pamiętajmy. I o to się dzisiaj módlmy także dla Pani Ewy.
Żeby wypełniając to, do czego zaprasza ją Pan Jezus, zawsze pamiętała, że Jego błogosławieństwo nieustannie jej towarzyszy. I niech to będzie źródłem pokoju, radości i dobrego ducha na dalsze lata. Tego serca życzymy. Amen.
Z pięknym zwyczajem, że zawierzamy wszystkich, którzy obchodzą swoje rocznice, jubileusze. Dzisiaj zawierzymy opiece świętego Józefa panią Ewę Kotowską-Rasiak. Święty Józefie, odpowiadając na Boże wezwanie skierowane do Ciebie przez anioła, przyjąłeś do swojego domu Najświętszą Maryję Pannę, która nosiła pod niepokalanym sercem wcielonego Syna Bożego. Klęcząc przed Twoim cudownym obrazem, zawierzamy Ci, święty Józefie, Ewę Kotowską-Rasiak, dziękując za 25 lat pracy w katolickich mediach. Wyproś jej zdrowie, Boże błogosławieństwo na każdy dzień i wszelkie potrzebne łaski. Uczyń każdą chwilę w jej życiu dziękczynieniem Bogu za niewysłowiony dar miłości, który niech przepełnia jej serce, nadają sens wszelkim poczynaniom. Niech Królestwo Jezusa zapanuje w jej rodzinie, czyniąc ją Nazaretem, który tchnie ciszą i pokojem. Wspieraj całą jej rodzinę, dopomóż, by nigdy nie zabrakło chleba, by mogła się radować miłością swoich najbliższych. Wspomagaj we wszystkich trudnościach, cierpieniach i kłopotach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny spraw, by zawsze trwała w prawdziwej miłości, którą jest sam Bóg, a żyjąc w prawdzie i wierności Chrystusowi, przemieniała oblicze tej ziemi. Święty Józefie, opiekunie rodzin, módl się za nami.